Siema, witam was w pierwszym odcinku na naszym cudownym kanale, najlepszym kanale w Europie i dzisiaj mój specjalny gość z e, na pewno Chin pokaże wam, jak się gra w chiński sposób, żebyście umieli coś zrobić ze sobą, a nie iść na choke point jak Amerykanie bezczelni.
Halo, dzień dobry słonka. Przyszedłem tutaj was nauczyć czegoś nieczego czego. Powiem wam, jak się gra w Chinach. A jakbyście chcieli się spytać, skąd wiem, jak się gra w Chinach, to powiem prosto. Moja matka jest z Chin, a mój ojciec jest z Europy. To sprawia, że jestem amatorem, który sprawi, że wasze małe muszki zaczną w końcu myśleć. E, jestem bardzo chiński. No, no to przejdźmy do rzeczy.
Okej, to najpierw, żeby zacząć, musicie wiedzieć, czym jest ten jebany choke point, o którym cały czas narzekamy. I to jest miejsce, w którym ten głupi, głupi amerykański Magneto stoi i strzela non-stop. Non-stop strzela i nie idzie do przodu zabić backline'a, tylko strzela w głupiego tanka. Debil. A Venom nie jak Magneto, jakiś głupi w choke poincie, Venom może latać po całej mapie, nakładać presję na wszystkich, na głupich supportów, a nie strzelać na środku. Boom! Non-stop. Jezu.
Dobra złotka, bo coś tu jest nie tak. Co do supportów, bo wiel- większość nie rozumie. Luna, Luna jest gównem. To nie potrafi nawet uciec, jak jakieś gówienko małe do niej przyjdzie. To jest tragiczne. Dlatego w Chinach właśnie, w Chinach to się gra Rocket Raccoon. Venom na niego skoczy, coś innego, Magik go będzie chciała zgwałcić, a on co? Pyk! Skacze sobie i przeżyje. Ma nawet skrzeszarkę. To jest super, a nie jakieś I am Luna Snow, łała.
No i kolejną osobą, tankiem, jakiej nie doceniacie, jest dziwne, bo w chińskim filmiku to mówimy, Kapitan Ameryka! On jest niesamowity, on potrafi biegać, biegać on potrafi, ma nogi i to powoduje, że on może iść w lewo, w prawo i być takim wrzodem na dupie dla wszystkich. Taka szmata, to wkurwia taką, takich wszystkich po prostu. Wszyscy są zdenerwowani, a wy myślicie, że on damage'a nie bije, jesteście, nie o to w nim chodzi, wy nie myślący, wy pijawki. Wiemy, że Doktor Dziwny jest dobry, ale poza tym, że jest zajebiście domocny, to on nie potrafi zrobić dużo rzeczy. On nie jest taki jak Venom, on nie jest chiński. On nie umie dive'ować, on jest dobry, dobry drużynowo, ale nie. On nie pasuje do chińskiego stylu. Musicie zrozumieć chiński styl.
No dobra, słonka, no. Patrzcie na tego dziwnego starszą idzie do biednego Magneto. Ojejku, ojejku, choke pointem przez środek biegnę. O nie, muszę Strzelać, strzelać! A! Tak się nie gra, kochani, w Chinach. Tak się po prostu nie gra. Istnieją lepsze postacie, takie jak Venom, Ameryka, one do backline'a biegną, albo po prostu gwałcą, a nie jakiś jestem dziwny Magneto. No dobra, a już kończąc na tym, zaraz wam pokażę prawdziwą taktykę, jaką mnie nauczyła matka. Gdzie mnie nauczyła? No, w Chinach, gdy chodziłem po węglu. Gorącym węglu, ponieważ jestem mnichem. Zaraz wam pokażę fantastyczność. No dobra, bziu, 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 bziu się wy moje. Jeżeli chodzi o fantastyczność, o której przed chwilą mówiłem, to jest to coś, co jest bliskie mojego serca. Dlaczego? Już mówię. Jest to taktyka, który, która łączy wszystkie inne taktyki, czyli chińskie, amerykańskie i europejskie. Są tam jakieś inne, ale to jest nieważne, bo jakieś de-, nieważne. Dobra. Fantastyczny. Potrafi wszystko. Może wejść na backline'a, może robić zadanka, jak w pierdzielonej Ameryce robią. No, cud nauki po prostu. Jakiś Spider-Man tego nie zrobi. Jakiś Magneto tego nie zrobi, bo stoi w choke poincie, ale za to fantastyczny. Może zrobić wszystko, czego tylko zapragnie. Dobra? Pa. Dobra, ale przestajmy mówić o moich mokrych snach. Zacznijmy mówić o czymś równie wspaniałym. Dobra? Jeff. Jeff. Ludzie mówią, że jest gównem. Często ludzie nawet na rankedach trolują, kiedy widzą Jeffa. Ale Jeff, Jeff jest bogiem. Ma pierdzieloną rękawicę Thanosa w sobie. Jeżeli taka Magik do niego podejdzie, to on przeżyje. Jeżeli Venom na niego skoczy, to on przeżyje. A jego healing output jest potężny. W ogóle po co ci ulti jakiś Ludy Snow, jak masz, nie wiem, parę baniek Jeffa? Robi dokładnie to samo. Nie rozumiem. Ludzie nie potrafią myśleć. Wszystko wina Ameryki. Jestem tego pewien.
Okej, okej, już ci się czas skończył, bo zaraz cię zdeportujemy z powrotem do Chin, ale jesteśmy, bardzo dziękuję ci za ten zarąbisty, głęboki powieść o tym, jak grać w Chinach i jak powinni wszyscy ludzie myśleć, a nie jak ci bezczelni, obrzydliwi Amerykanie.
Ale o czym ty mówisz? Jaki... Nie! Ale ja, ja nie chcę z powrotem do Chin! Nie! Nie ma szans! Przecież tam lobby, które tam mają, tam profesjonalni gracze grają! Ja chcę tu zostać! Chcę zostać w Europie!
I love China!
Nie!
I love China!